Kochani, a teraz zapraszam tutaj do nas na scenę, aby przemówił do Państwa redaktor naczelny Centrum Edukacyjne Polska Rafał Mossakowski. Proszę o brawa.
Czołem Wielkiej Polsce! Proszę Państwa, zapomniany dokument papieski z 1751 roku, A Quo Primum, napisany przez Benedykta XIV. Dlaczego on jest tak ważnym dokumentem? Jest to dokument, w którym Kościół przestrzega Polskę przed nadawaniem zbyt wielkich praw Żydom. Polska już wówczas, która udzieliła schronienia Żydom wypędzanym z Hiszpanii i z innych państw w Europie Zachodniej. Nie było to zbyt roztropne, ale tak się niestety stało. Polska wtedy stała się, można powiedzieć, kolonią żydowską. Była coraz bardziej pod okupacją żydowską i to bezpośrednio poprzedziło rozbiory Polski. Przypomnijmy, rok 1751, ale reakcja była bardzo szybka. Już kilka lat później powstała sekta, nie sekta Chabad Lubawicz, ale sekta Jakuba Franka, tak zwani frankiści. I tak naprawdę tutaj przed chwilą <clears throat> Piotr Korczarowski pytał, ilu jest Żydów w polskim Sejmie. Żydów takich stuprocentowych nie jest zbyt wielu, ale frankistów, czyli tych Żydów, którzy 2-3 wieki temu przeszli na katolicyzm, ale w sposób fałszywy, pozostając wierni swoim żydowskim korzeniom, tych jest bardzo dużo i to jest największy problem. Pamiętajmy o tym, że Polska i będzie wielka, jeżeli będzie Polską bez Żydów. Taką książkę pod tytułem Polska bez Żydów napisał ksiądz Stanisław Tworkowski. Ksiądz Stanisław Tworkowski, później prałat w Milanówku, był osobistym przyjacielem generała Dowbor-Muśnickiego, a także Romana Dmowskiego. On napisał też książkę Kainka o tym, jak żydowski lekarz zmusił Polkę i doprowadził ją do aborcji. Za tą książkę Kainka w latach 50. był więziony w Polsce. Proszę Państwa, dlaczego wspomniałem o tych frankistach? Ponieważ ci frankiści dzisiaj rozpalali chanukowe świece. Dlaczego? W roku 1759 W katedrze lwowskiej został ochrzczony jako członek sekty Jakuba Franka Naimski. To był prapradziadek Piotra Naimskiego, polityka Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą w szeregach tej partii jest chyba najwięcej właśnie frankistów, ale nie tylko w PiSie. Również w innych partiach w Polsce jest ich co niemiara. Oni się oburzają, jak my mówimy, tu jest Polska, a nie Polin. Oni się oburzają, że wielokrotnie w historii Polski mówiło się o żydowskiej okupacji. Ja pierwszy raz o żydowskiej okupacji usłyszałem od swoich kolegów, starszych kolegów, narodowców, jeszcze z pokolenia niektórzy byli przedwojennego, którzy opowiadali o okresie rozbiorów, że Polska była rozebrana między trzy mocarstwa, ale było też czwarte mocarstwo. Tym mocarstwem właśnie byli Żydzi. Żydzi, którzy zostali potępieni w encyklice A Quo Primum i gdzie papież wprost pisał, że nie wolno dopuszczać do tego, żeby Żydzi zatrudniali Polaków, a także nie wolno zatrudniać Żydów, bo Polacy niestety zatrudniali Żydów jako ekonomów, jako karczmarzy, jako agronomów, jako do różnego rodzaju funkcji, do których rzekomo oni się bardziej nadają i oni te swoje wpływy bardzo szybko wykorzystywali. Dlatego pamiętajmy, musimy pozostać wierni testamentowi wielkiej katolickiej i narodowej Polski. Musimy pamiętać, że tak jak to czytamy, tak jak nieraz śpiewamy, tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Dlatego największym wrogiem i
Szczęść Boże. Chanuka czy Boże Narodzenie? Wybór należy do ciebie, Polaku, rodaku, polski patrioto. Ten wybór nie jest tylko wyborem li tylko abstrakcyjnym, intelektualnym. Jest wyborem praktycznym, konkretnym. W tym roku zbiegają się daty, terminy tych dwóch jakże krańcowo odmiennych w duchu, w programie celebracji świątecznych. Celebracja kluczowa, centralna dla narodzin naszej cywilizacji, cywilizacji łacińskiej, święta Bożego Narodzenia. Jezus Chrystus, Król świata, wszechświata, Król Polski, narodził się realnie. I to, szanowni państwo, jest fakt historyczny, którego wspomnienie, celebrowanie jest kluczowe dla rozumienia, na jakim świecie żyjemy A może chcielibyśmy żyć, bo cywilizacja łacińska jest w odwrocie. Zwija się, a nie rozwija. Kurczy, a nie rozprzestrzenia. Jej zasady, podstawy są negowane w samym jej sercu na kontynencie europejskim. No i alternatywna celebracja, antycywilizacja Talmudu. Hanuka, proszę nie dać się zwieść pozorom, to święto, waham się, czy używać tego słowa, ta celebracja opakowana w celofan, szeleszcząca frazesem o tolerancji, wspólnocie, miłości, przyjaźni, to właśnie tylko frazes. W rzeczywistości za tą fasadą mamy bardzo mroczne relikty przeszłości, które jakoś nie chcą odejść w przeszłość. No i oczywiście całego świata, całej galaktyki ratować nie możemy, ale pytanie, czy możemy uratować Polskę przed tym dramatycznym i, nie daj Boże, tragicznym w skutkach zaburzeniem hierarchii wartości, pomieszaniem porządków. Hanuka, święta, w które celebransi recytują słowa dzielące świat, dzielące ludzkość na naszych i nie naszych. Pytanie, po jakiej stronie chcecie się Państwo usytuować. Naród polski wybrał. 1000 lat temu, w przyszłym roku będziemy obchodzić tysiąclecie podniesienia korony Królestwa Polskiego. To nie w kij dmuchał. Tego się na Allegro nie kupi. Takiej tradycji nie można sobie zapożyczyć i sztucznie przysposobić. My tę tradycję mamy, nie zamieniajmy tej tradycji na żadną inną. Wszystkiego najlepszego. Błogosławionych świąt Narodzenia Pańskiego i z Bogiem w nowy rok. Życzy Państwu Grzegorz Braun, polski poseł niezrzeszony do Parlamentu Europejskiego.